Uważam, że y, za sztab szkoleniowy najdroższy w historii Polskiego Związku Piłki Nożnej, ja też mogę jako były reprezentant i, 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 i były, były trener i, i były piłkarz, też mogę już jako kibic nawet od niego wymagać tego, że ja bym chciał widzieć, co żeśmy zrobili i jaki on ma pomysł, bo wiesz, zaczeczewianie się i mówienie, że, że wszystko najlepiej, to nie jest dobry, dobry kierunek. Jednak jest szef P Z P N u, który jest nad nim, Który, który jest nad nim, no wycofał się, no bo po meczu z Węgrami to on się z wszystkiego wycofuje, tak?
No ale wycofał się z tego.
I, i, i wielce wtedy się tłumaczy. No, uważam, że, że pod uwagę trzeba wziąć wszystko, warunki atmosferyczne, stadion, sto dwadzieścia minut, rzuty karne, trzeba odpowiednio mentalnie zespół. Ja, mo, mo, moje zdanie prywatne, a, a rozmawiam też z niektórymi piłkarzami, bo z niektórymi się kumpluję, którzy aktualnie grają i kiedy, kiedy, którzy nie, do niedawna grali, tam cały czas jest problem bariery językowej. I nikt mi nie powie, nikt mi nie powie, że wszyscy tam rozumieją perfekcyjnie po angielsku, gdzie jeszcze Sousa mówi naprawdę średnio po angielsku. To nie jest dobry angielski. E, pytałem się ludzi, którzy mówią,
Tomek, a może im mniej zrozumieją, tym lepiej?
nie wiem, Jacek, to akurat nie jest dobre.
Bo, bo, bo w sumie, w
Jacek. Nie, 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 no,
Ostro zagrałeś na
sumie dochodzi...
no ale na razie wychodzi
koniec.
Nie, wie, wiesz co, ale wiesz co, bo do czego zmierzam?
Jacek, ja nie, ale tu się nie zgodzę, bo na razie wychodzi Jacek tak, że na razie jakby go w ogóle nie rozumieli, a, a staramy się wymyślić, że na ten mecz akurat się uda.
Ale wiecie, to...
Niech zatrudnią w końcu tłumacza, który tym chłopakom, bo nie każdy zna angielski, uwierzcie mi, Jacek, wiesz, jaki jest wstyd przyznać się w reprezentacji, ktoś ci się zapyta, ty znasz angielski?
to... No rozumiem.
Każdy powie, nie, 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 znam, rozumiem wszystko. A potem wiem, że chodzą i pytają, nie wiem, raz Kuby Kwiatkowskiego, raz kogoś innego, e, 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 czy naprawdę w stu procentach zrozumiał.
Wiesz dlaczego? Dobra, Tomek, rozumiem.
Ja uważam, że to jest ogromna bariera i albo my zrobimy coś z tym, dla, a będą decydowały te najmniejsze detale.
A będą decydowały detale.
Ja uważam, że stać nas jako związek, żeby zatrudnić prawdziwego, biegłego tłumacza, który tym chłopakom pójdzie i to wyjaśni, bo ja uważam, że te odprawy, które on robi, które ja czasami jeszcze widzę w internecie, dla mnie to jest w ogóle abstrakcja, że pokazujemy odprawę w internecie, bo to jest profesjonalna piłka, a nie, a nie szopki, że my mamy problem, my mamy problem, żeby się przyznać do tego, że ktoś nie umie angielskiego.
Ale Tomek, wpuściłbyś takiego tłumacza do szatni?
Proszę? Ale ty, przecież on ma płatne, on podpisuje klauzulę poufności.
Wpuściłbyś takiego tłumacza do szatni? Nie, nie, ale chodzi, wiesz, chodzi mi też o, o taki, o szatnię jako...
Ale co, no na odprawę? No ale to nie rób odprawy dwie godziny przed meczem, tak jak on robi, tylko zrób dzień przed meczem, żeby ten piłkarz też mentalnie się do tego spotkania przygotował, a nie, że my się boimy, że coś wyjdzie do gazet, bo dziennikarze napiszą prawdopodobny skład.
Nie no, Tomek, Tomek, powiedzmy sobie szczerze, że sama odprawa przed meczem to jest jakby trochę taki dać impuls jakiś tam zespołowi, a, a, to, a to jak masz grać, to musisz sobie wypracować wcześniej w treningach i tak dalej, w, na zgrupowaniu.
Krótki, no pół godziny. No to o tym mówię, no.
Dlaczego ja trochę to zabrzmiało, ja faktycznie wbiłem mocno szpilę może trenerowi taką, że, że lepiej jakby nie rozumieli, dlaczego nie miałem może takich intencji, żeby tą szpilę wbijać, może troszeczkę, okej. Ale, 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 ale wiecie, ale chodzi o, o
Najlepszy dzisiaj jesteś.
Taki, taki gwóźdź.
co mi chodzi? Chodzi mi o to, że, że tutaj jest jakby rozbieżność pomiędzy, i cały czas to powtarzam, rozbieżność pomiędzy tym, co trener Sousa nam obiecywał, jak ten zespół nasz ma grać, że, że my mamy grać z tymi najlepszymi, jak równy z równym, nie bronić rozpaczliwie wyniku i tak dalej, i tak dalej, tylko gdzieś próbować atakować, próbować stwarzać sytuację, a potem jak wychodzimy na boisko i te mecze, które my dobrze graliśmy i w jaki sposób my zdobywaliśmy bramki, to okazuje się, że my robiliśmy w tym swoim dobrym stylu, czyli agresywnie, ambitnie grająca drużyna i chłopcy wychodzący do kontrataku jak do pożaru, mocni przy stałych fragmentach gry i w ten sposób w eliminacjach zdobywaliśmy bramki.
Czyli z tego niewiele, niewiele wyszło. Odwrotnie.
Ja tam liczyłem te bramki, to my zdobyliśmy wszystkie bramki z ataków szybkich i ze stałych fragmentów gry. My nie zdobyliśmy bramki z ataku pozycyjnego, nie licząc tych meczów oczywiście z Andorą, nie licząc meczów z San Marino, bo to są totalni e, outsiderzy, także
Z San Marino.
No z nimi inaczej
o, o,
Z ataku
grać nie można.
o, to miałem, to miałem na myśli i może niefortunne to zdanie z tym, z tym faktycznie, z tym rozumiem.
pozycyjnego bramkę dograł Frankowski. To, co Buksa strzelał, to była jedyna bramka chyba z ataku takiego pozycyjnego lewą nogą, co dośrodkował.
Słuchajcie, jeszcze a, a propos Paulo Sousy, to <clears throat> jeśli można też posłużyć się klasykiem, niech nie idzie drogą Leo Beenhakkera, zwłaszcza późnego Leo Beenhakkera, który no, wziął się za pouczanie wszystkich dookoła, a nie, a nie poprawianie polskiej piłki, na co przecież liczyliśmy, zatrudniając takiego szkoleniowca takiej klasy.
Mhm. Pełna zgoda.